Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Uwielbiam gierki, ale naprawdę uwielbiam, które są takim ogromnym wyzwaniem dla gracza. Gierki, po odpaleniu których, jak już wciśniemy Fire na ekranie tytułowym i pojawimy się już w tej gierce, to już na start giniemy kilkanaście razy. Dopóki nie zatrybimy tego pierwszego ruchu, pierwszych jakichś akcji, które musimy zrobić, no to tych śmierci jest po prostu mnóstwo. Uwielbiam gierki, w których przejście danego ekranu, przejście takiej części, pierwszego, wiecie, scrollingu wiąże się z tym, że musimy perfekcyjnie coś wykonać, że musimy zapamiętać każdy ruch, a żeby go zapamiętać, musimy do niego dojść najpierw, musimy skumać, w którym miejscu skoczyć, jak to zrobić, z którego piksela, kiedy szczelić, czy też nie strzelać do kogoś, jak wykonać skok, jak na jakąś kładkę, czy jej użyć, czy jej nie użyć, wiecie, kombinowanie, próbowanie dziesiątki razy, oczywiście powiązane z wielokrotnym ginieniem, restartowaniem gry, zaczynaniem od nowa, aż dojdziemy do momentu, w którym po prostu pamiętamy, co zrobić i przesuwamy się coraz dalej. Uczymy się każdego przeciwnika, każdego elementu w grze, czy przeciwnika zabić, czy go przeskoczyć, czy kucnąć pod nim, czy go zostawić. I znowu jest to okupione ogromną ilością zgonów i tak po centymetrze przesuwamy się w tych grach. Uwielbiam to po prostu. Po kilku tygodniach mamy już zapamiętane jakąś część gry. Mamy ją tak mocno wrytą już w beret, że no nie wiem, budzimy się w nocy, wiemy, co zrobić. Nie wiem, chwytamy kawę, tak jak ja rano i ręka już nam no co 2 sekundy na przykład, albo co sekundę rusza się tak, jakbyśmy tym joystickiem chcieli skoczyć. Już mamy to tak perfekcyjnie opanowane, że po kilku tygodniach zaliczamy pierwszy level i jesteśmy z siebie tacy dumni po prostu, że już to mamy, że jak komuś pokażemy, damy komuś usiąść do tej gierki, to on będzie ginął, on sobie nie poradzi, a my mu wtedy pokażemy, patrz chłop, jak to się robi i perfekcyjnymi ruchami, ta pamięć mięśniowa w tych rękach. Dobrze, że tak ruszam, nie? <laughs> Ta pamięć mięśniowa w tych rękach, no wszystko jest perfekcyjne. My już wszystko mamy tutaj. Mamy tą gierkę po prostu w małym paluszku. Uwielbiam takie gry. <laughs> Chyba sobie jaja robicie, nienawidzę takich gier. I jak mnie to wkurza, jak mnie wkurzają takie gierki, nienawidzę po prostu. Twórców takich gier bym za jaja powiesił. Ale postanowiłem jednak, że dzisiaj Wam taką grę pokażę i bohaterem dzisiejszego odcinka jest gierka na Atari ST Fire and Brimstone, czyli że Fire i siarka. Wcielamy się tam w postać Thora. Thora. Postać Thora, tego gościa z młotem, tylko że my tego młota tam nie mamy. Ten młot się dopiero później tam pojawi. No i tak streszczając Wam gierkę, musimy przebyć 4 światy i zdobyć części klucza. Gdzieś tam te klucze pozbierać, pewnie on sobie tam gdzieś to zespawa, gdzieś tam połączy ten Thor, albo tym swoim potem tym młotem, jak go tam już zbierze, może tam telepnie w to i to się wszystko tam... Nieważne, zbieramy te klucze i musimy dojść do Hel.
Tylko że uwaga, nie do Hell przez 2L, że piekło. Nie, nie do Hell. Hell to że takie imię, czyli no, musimy dojść do kogoś, kto nosi imię Hel. Tylko prawdopodobnie nie jest to baba, bo to by było bez sensu, żeby z babą na końcu walczyć, więc nie Helena, tylko jakiś inny Hel. No i prawdopodobnie czeka nas na końcu walka z tym Helem, ale przy patentach, które są w tej gierce, przy poziomie trudności, to nie wiem, to chyba taki leniwy tylko dałby radę przejść tą gierkę i to pewnie po roku. Na szczęście jest w razie czego trainer, który jednak satysfakcji nie daje, no bo po co po prostu idziemy. Jedyną przeszkodą wtedy dla nas są dziury, które nas zabijają w podłodze, w sensie w ziemi, a tak to nas nic nie zabija. Ale ja zagram oczywiście bez trainera. Pokażę Wam, na co mnie stać po ponad godzinie trenowania <laughs> pierwszych ekraników. Najpierw zagramy tak, że pokażę Wam to, na co trzeba było wpaść, to przez co ginąłem non-stop, a później postaram się, mam nadzieję, że na gameplayu to wyjdzie, dojść do miejsca, do którego mi się udało dojść, na piąty czy szósty ekran w bok, nie pamiętam, już w miarę płynnie. Zaczynamy. Czekajcie. Zaczynamy. Dobra, poszło nagrywanie, tam się nagrywa, standardowo jeszcze sobie na ryju przytrzymam i odpalamy dużą atarynę. Wszystko leci na pewno, dobra. Odpalamy dużą atarynę. Tutaj zaraz na początku pojawi nam się zapytanie, czy chcemy sobie trainera użyć. I żeby trainera użyć, trzeba chyba było gwiazdkę nacisnąć, tak, ale my naciskamy spację, nie będziemy oszukiwać. Pokażę Wam, co wypracowałem przez ten... Siedzę w ogóle w majtach, dlatego mi widać gołą nogę. To zasłonię ręką, to nie musicie się tam patrzeć. No. Grałem oczywiście na emulatorku w to. Ja generalnie jestem pecetowcem, który zaczynał od Atari, więc jestem przyzwyczajony do klawiatury. Klawiaturą się grało genialnie. Joystickiem jeszcze nie próbowałem. Zobaczymy, jak Superchargerem pójdzie. Tą gierkę pamiętam, jak odpaliłem, kiedy tą dyskietkę kupiłem, to pograłem gdzieś minutę, bo nie ogarniałem tego pierwszego gościa, który tam jest, ale wszystko stało się jasne po rozpracowaniu. Nie patrzyłem też w necie, jak wygląda wersja na Amigę, bo jest wersja amigowa. Nie wiem, czy tam jest płynny scrolling, czy też jest takie skakanie ekranów. Nie wiem, nie będę patrzył, nie chcę zepsuć humoru. No i tutaj mamy jakieś takie wprowadzenie właśnie, to mamy tego Tora naszego. No i powiem Wam, że jak na Atari ST w tej gierce jest ogólnie śliczna grafika. Naprawdę jest to świetnie zrobione, 16 kolorów tylko, ale bardzo ładnie wykorzystali, dobrali i no tutaj leci ta bla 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 historyjka. Naciskamy Fire, ten Tor tam ruszył. No i właśnie wchodzimy do pierwszego świata na naszej podróży do Hell. Widzicie Hell przez jedno L. No i tak jak mówiłem, teraz Wam pokażę to, na czym na początku strasznie wpadałem i nie ogarniałem. No dobra, Co mamy na ekranie? Na ekranie mamy dwa rodzaje broni. Tam widzicie na dole jest fireball po lewej i obok jest taka jakby różdżka, ale to nie jest różdżka. To zmieniamy spacją. Znaczy chyba na emulatorze było dowolnym klawiszem. Tutaj nie będę wciskał dowolnego klawisza, jeszcze się coś zawiesi, spacją. Dalej mamy klucz i 99. Za bardzo nie wiem, co to znaczy, ale jak zbieramy klucze po drodze, to tam się tam kolor zmienia. No i generalnie musimy te klucze skompletować, tak jak mówiłem. Na środku mamy punkty i życie, ten taki czerwony, żółty i niebieski. Przy czym te życie tak szybko spierdziela, że kontakt z jakimś takim potem wrogiem przez sekundę to jest nie ma życia. Nadepnięcie na to ognisko i nie ma życia, nie? Potem mamy trzy główki, czyli to jest nasze życie właśnie. A potem mamy dwa puste miejsca na flaszki. No flaszki, wiecie co to jest, każdy z nas jak był mały zbierał flaszki, dawał do skupu. On też zbiera flaszki, do skupu nie daje, on je wypija i są cztery rodzaje flaszek. Flaszka niebieska, najbardziej przydatna, która aktywowanie bodajże tutaj będzie klawiszem Help, buduje nam kładki na danym ekranie, które umożliwiają przejście danego ekranu. Potem są flaszki żółte, które dają nam takie wysokie skoki. Nie za bardzo mi te skoki wychodzą. Potem są flaszki białe, które rozświetlają pomieszczenia. To wiem z instrukcji, bo jeszcze tak daleko nie doszedłem. I flaszki czerwone, które puszczają jakiś taki piorun z nieba, który zabija wszystkie stworki na ekranie. Ale według instrukcji też jest napisane, że to gówno tak naprawdę pomaga, bo stworki się w takiej ilości, w takim tempie respawnują, że to nie ma sensu. Dobra, no i to, co nie umiałem na początku ogarnąć, patrzcie. No śpi jakiś stworek nam na drodze. No widać, że gabarytowo jest większy od nas, nie? No ale mamy fireballa wybranego, no to pierwsza myśl, no usmażymy gnoja, nie? No to rypiemy, rypiemy po gnoju, ale gościu idzie, no to próbujemy go przeskoczyć i ciul. I nie żyjemy. <laughs> No i tak to się kończyło za każdym fanzolonym razem. Potem mówię, dobra, zmienimy broń, zmienimy broń. I nie żyje. No to w końcu doszedłem do tego, że da się go przeskoczyć z tego miejsca tutaj, czyli ja robiłem tak, cofałem się tutaj i tu się go dało przeskoczyć. No ale tam gdzieś źle krok gdzieś zrobiłem i ginąłem na tym pieprzonym ogniu. No moje nerwy już zbierały się do finiszu, do finiszu. A potem się okazało przez przypadek, <laughs> widzicie, że jak nic nie zrobimy, nie skoczymy i nie będziemy strzelać, to to się okazuje, że to jest nasz funfel z podstawówki i on nas po prostu mija. I on nas po prostu najzwyklej w świecie mija. Dobra, idziemy dalej. Zadowolony, że już opanowałem, że po prostu nie trzeba nic robić, wystarczy koło gościa przejść, mu tam kiwnąć, siema. Idziemy dalej, mamy kolejny ekran i tutaj teraz się zacznie rzeźnia, bo z prawej strony, tylko teraz jak na złość nie chcą, o, z prawej strony zaczynają wylatywać gołąbki. No to zaczynamy je usmażać, no bo mamy fireballa, wiadomo, a jak mówi polskie przysłowie, lepszy gołąbek smażony niż w garści, więc stoimy i strzelamy. No ale Po takiej krótkiej chwili strzelania okazało się, że te gołąbki jednak nie dają za wygraną i się cały czas pojawiają i że to nie ma najmniejszego sensu tutaj stać i strzelać. No chyba że nam zależy na wejściu na high score, to możemy po prostu trzymać fire wciśnięty, tak sobie ruszać co jakiś czas w górę i zbijać punkty. No dobra, nie ma to sensu, więc trzeba się ruszyć. No to mówię tak, tutaj jest jakaś dziura z kolcami, więc pewnie spadnę. Ognisko już znamy, że nas usmaży. No to mówię, o, zabiję. To mówię, no to wskakujemy tutaj, patrzcie, da się. No to lecimy dalej, wskakujemy i ciul. <laughs> No, okazuje się, że ten środkowy poziom tutaj jest on fire. On się za każdym razem podpala. I też zanim zatrybiłem, że tam trzeba tak po lewej na pikselku stanąć, tam gdzie się nie paliło, to wtedy można skoczyć na górę. No ale też mi to chwilkę zajęło. Dobra, teraz już zaczynam grać. Szkoda, szkoda czasu, bo już 5 minut się nagrywa. Teraz już Wam pokażę to, co umiem, a to, co mnie wtedy zaskakiwało, no to Wam zwrócę uwagę. Więc ruszamy. Tutaj gościu się zbudzi. No siema, ogr, siema. On nas mija, więc idziemy dalej. I teraz bardzo ważna rzecz, którą omijałem wcześniej, bo myślałem, że to jest element dekoracyjny redakcji, ale musimy obciulać tej sowie, temu panu sowu. 5 czy 6 razy musi dostać w pysk i puszcza pierwszą flaszkę. Ta flaszka tutaj niby żółta, ale po zebraniu ona jest niebieska. Te kolory są różne. I niebieska flaszka to jest ta, która nam będzie budować te takie mostki, które będą cholernie przydatne. Dobra, wracamy do fireballi. No i idziemy dalej. Tutaj Wam teraz pokażę. Wskakujemy, tylko obciulamy jeszcze temu gołąbkowi tutaj. Hop. Tutaj musimy przeskoczyć, dobra. I teraz patrzcie, wskakujemy tutaj na pikselek graniczący taki. O, i na górę. Wtedy się nie zapaliło. Teraz jest ważna rzecz. Zmieniam broń na tą różdżkę, bo tutaj jest kolejna różdżka i tak byśmy sobie firebola zastąpili niepotrzebnie. Wiadomo, potem można po niego wrócić, ale bez sensu. Teraz tutaj jest taka wiedźma. Ta wiedźma napierdziela. Kurde, wylatują ptaszki. No kurde, wyleciał Francis z lewej strony. Ta wiedźma napierdziela takimi różnymi rzeczami. Te rzeczy nas nie zabijają, ale one mają, jak nas trafią, trzy różne działania. Albo zamieniają nam... No i zginę teraz, bo gadam do was. Co ja gadam? Pomyliło mi się, czekajcie, bo jestem znowu... A, przez was wszystko się dzieje, bo chodzi o to, że... Bo jak zginiemy... Już mam jedno życie przez was, bo jak zginiemy, to cofa nas ekran wcześniej. I się już zagadałem z tą czarownicą, a potem mnie cofnęło. To, no i tak teraz zginę pewnie zaraz, bo już za mało żyć mam. To czekajcie. Uff, mi już jest ciepło. Dobrze, mam otwarte okna. Czekajcie, muszę tam teraz dojść. Tylko te gołąbki mnie wkurzają. Tam jest po prostu jakiś gołębnik, one się tam wylęgają non-stop. Non-stop po prostu. O, i mamy tą wiedźmę. Dobra, bo i tak będę się musiał zabić i zagrać od nowa. No i kurde, znowu zginąłem. Ta wiedźma, ona rzuca takimi ciulstwami i one mają trzy różne działania. Jak nas trafi, to nas nie zabija, ale może nam zamienić kierunki joysticka, czyli w lewo jest w prawo, w prawo jest w lewo. Może też... Och Boże!
Już koniec. Może nam przyspieszyć naszego bohatera, że będziemy latać jak opętani. W ogóle jak pierwszy raz mi się to przydarzyło na emulatorze, to ja myślałem, że wiecie, coś z emulatorem się przywiesiło i zaczął lecieć z prędkością tego Intela, którego mam w środku. Ale nie, to jednak ta wiedźma. A trzecia możliwość to jest taka, że nas strasznie spowolni. No i to ma cholerny wpływ na to, co wam potem pokażę, co tam się dzieje jeszcze na tym ekranie z czarownicą. Dobra, teraz się skupiamy, idziemy. Teraz robimy to profesjonalnie. Tutaj siema, mija nas gościu, nic nie podejmujemy żadnej akcji. Przełączamy się na te patyczki. No to nazwijmy to jakimś takim malutkim toporkiem, bo to jeszcze nie jest miecz tego, a czy miecz, no on miał młotek, nie? To nie jest jeszcze młot tego Tora. To sobie zbieramy. Przełączamy się na firebole, żeby pierwsze tutaj gołąbki z gołębnika obciulać, ale dobra, na pikselek. Dobra, udało się. Przełączamy, żeby nie stracić fireballa. Spadamy na dół, przełączamy z powrotem. Nie, tu mamy czarownicę. I teraz ja robię to tak, patrzcie. Lecę, lecę, lecę na maksa. Lecę, ona mnie nie trafiła jeszcze na szczęście. Teraz muszę jej obciulać na maksa. Ach, dobra. O, i teraz mnie spowolniła. Patrzcie, patrzcie, jak on chodzi powolutku. Spowolniła. I ruszyła taka żabka za nami. I to jest właśnie... To jest żabka, której się nie da zabić, a która leci za nami. I pamiętajcie, tylko dotąd skakujemy. Wyżej jest ogień, wyżej nas ogień zabije. Pozwalamy, żeby ta żabka nas minęła. Tu jeszcze zdążyliśmy obciulać gołąbkowi. No i możemy tam wracać. No wiadomo, żabki to są przebestie przecież. No, żaden ogr czy gołąbek nie równa się do żabki. Żabki po prostu zabijają na trupa nas, nie? No i kurde, znowu leciał za mną. Boże jedyna, jeszcze dwa życia mam. Co za gówno. No, także na żabki uważamy, nie da się ich zabić. Można teoretycznie, jak ta żabka tak... Nie, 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 kurde, znowu połowa życia. Jak ta żabka tak skacze, można pod nią kucnąć, ale to jest zbyt ryzykowne. Ja jednak bierzemy klucz na górze. O. Widzicie, już tam się no i kurde! Już tam się pokolorował ten klucz i musimy po prostu nazbierać. No podleć, Franco. No i znowu nie przejdę przez was. Dobra, idziemy na spokojnie, Tomek, na spokojnie. Teraz trzeba lewo, prawo pilnować, czy... I ciulaj, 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 ciulaj. Poczekamy chwilę. Dobra, obciulane są gołąbki. Przeskakujemy. Nie, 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 nie obniżyłem. Patrzcie, ja też mogę kucać. On se tak na kolanko przykuca, ale udało się, dobra. Idziemy. Tam jakiś w ogóle gościu na drzewie był. Tutaj spadają takie, one nas delikatnie ramią, ale tutaj taki wisiał taki, widzieliście taki owoc, to sobie zebrałem, trochę nam energii przybyło właściwie na maksa. No i teraz zaraz będziemy używać czarów z tych flaszek. Tutaj musimy tak skoczyć, żeby sobie zebrać tą flaszeczkę. Mamy ją. Widzicie, mamy dwie flaszeczki, nie? No i teraz wracamy tutaj i klawiszem Help zaraz będziemy aktywować pierwszą flaszkę. Oj, zanim na to wpadłem, możecie mi wierzyć, że minęło hektolitry czasu, zanim zlokalizowałem te guziki. Uwaga, naciskam Help i zrobiła się kładka. Jest bardzo ważna rzecz. Aktywowałem tą flaszkę, ona znikła. Widzicie, ta dziura teraz tam jest po prawej na dole. Ona jest nie do przeskoczenia, jeżeli tam jest ten ogień. Nie mogę wykonać tak długiego skoku, nie? Zanim się kapłem z tymi klawiszami, to ja no, milion razy zginąłem. No jak się nawkurzałem, żeby ten... Tego też się nie da obciulać, tego trzeba przeskoczyć. Na szczęście jest to prosto do zrobienia. Tutaj mamy... Kurde! I spadłem w pieprzony... Jezus Maria!
No i och! Teraz nie przeskoczę, muszę wrócić. Na szczęście mam dwie flaszki od nowa. Jeszcze raz, jeszcze raz musimy aktywować ten mostek. I już nie mam żyć. Nie dojdę tam, gdzie chciałem wam pokazać, ale to potem jeszcze zrobimy speedruna. Czekaj, help. Naciskam help. A drugą flaszkę, drugą tą komorę, czyli te skakanie, aktywujemy klawiszem 7 z numerycznej, z tego co pamiętam, ale na razie nie będę tego tracił, bo może jakimś cudem mi się uda coś ogarnąć tutaj więcej. Dobra, idziemy, idziemy. Tego gościa już tam nie ma. Teraz skacz. Ja po co? No i wziąłem jabłko, jak miałem pełną energię i teraz mi zabrało. Uff. No i tu mamy znowu czarownicę. Przełączamy się. Tylko ja ją obciulam z wysokości, nie? Nie będziemy ryzykować. No wskakuj tam, patafianie. O, i tutaj mamy w końcu tego młotka od Tora, nie? Dobra, ta jest obciulana i zamienimy sobie... O, patrzcie, i mamy młotek Tora. To jest to, nie? Wyskoczyła żaba, zawsze z czarownicy wyskakuje żaba. Olewamy ją, ona idzie. Żaby są nie do zabicia. To jest przesrana żaba. To jest ta taka żaba, co na TikToku pokazują, co ta żaba wdupia węże, nie? To jest ta żaba właśnie. Tam mamy jeszcze jabłuszko, sobie weźmiemy. <laughs> I już mi się ciepło robi, bo tak daleko już byłem tak daleko, ale nie byłem dalej. Nie byłem dalej. Nie, tutaj mi się jeszcze nie udało. Tutaj jest ten kurde, taki jest... Propos węży i żab. To jest wąż. On w ogóle siedzi w drzewie, bo on się boi, że ta żaba go wdupczy, ale nie wiem, jak mu obciulać. Nie wiem, jak mu... W ogóle nie mam tego toporka już, nie? Nie wiem, tu chyba trzeba speedrunem po prostu hop, hop, hop zrobić. Spróbuję, spróbuję, bo patrzcie, ja robię tylko dotąd i on się wychyla i strzela fireballem, ale ten fireball dosyć wolno leci. Więc plan jest taki, ja teraz podlatuję do tego ognia, kucam, kucam i spróbujemy to zrobić. Kucaj! Dobra, kucnęliśmy. I skacz, skacz. Nie byłem tak daleko jeszcze, nie byłem tak daleko jeszcze. Nie mam żyć, nie byłem tak daleko. Nie byłem tu jeszcze, tu jeszcze nie byłem. Tu jeszcze nie, ptach leci, nie zabiję, kurde. Tych zielonych gości nie widziałem. Nie byłem tak daleko jeszcze. <laughs> Dobra, zagramy jeszcze raz? Widzę, że chcecie. Dobra. To teraz jak już zginę, to już kończymy, ale jeszcze może mi się... Nie byłem tak daleko. To jeszcze może mi się uda. Dobra. Wszystkie kroki już znamy, nie? A czemu oni... Dobra, idź, idź. Dobra, tutaj standardowo. Siema. Jestem podenerwowany troszeczkę. Nie wiem, czy to widzicie, ale troszeczkę już jestem spocony, zdenerwowany. Dobrze, że w majtkach siedzę. Dobra, bierzemy. No, uff, coś mi. To wina joysticka jest, bo mi zaskoczył tak. Teraz będą ptaszki, czyli musimy na firebola się przełączyć. Hop na dach, hop na dach, hop na dach. Bierzemy pierwszy kluczyk, przełączamy się, żeby firebola nie stracić. Czekamy, aż ptaszek przeleci. Lecimy. Teraz to, teraz będzie czarownica, czyli rypiemy, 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 rypiemy. Kurde, kurde, zginął. Nie. To za szybko mija ta energia. Uff. Ale jest duża szansa, jest duża szansa. Już te zielone hopki żeśmy widzieli. Ja tak daleko nie byłem, ja tak daleko nie byłem. Żeby mi nie trafiło, bo czasami to naprawdę psuje. Trafiło mnie. Ja nie zabij mnie. Dobra, ciulamy, ciulamy, ciulamy. Idzie żaba. Nie, na szczęście mi nie zaczarowało. Dobra, idziemy się schować przed żabą.
Idziemy się, przełączymy się na Fireballa. Tego ciulniemy tu jeszcze. Ten obniży lot, obniży. Dobra, jest żaba. Jest żaba. Ona nie dotknie. Tu jest wyliczona na piksele. Nie możemy skoczyć, musimy spać, bo jak skoczymy, to skoczymy w ten ogień tam na tej. Dobra, lecimy. Uf, skok. Tomuś, dobrze, jeszcze dwa życia. Jest naprawdę duża szansa, Tomuś, że dasz radę. Tutaj bierzemy owoce, przybywa energii. Jest na górze znowu klucz, także chyba się tam domaluje. Tak, coraz więcej nam się maluje. Teraz skok po flag. I na kurde, na szczęście ominąłem tego gołąbka, nie? Teraz do góry, do góry, do góry. Ale ciepło, Jezu. Teraz help. Mamy kładkę. Lecimy. Boże, na gameplayu na żywo tak daleko dojdę. Teraz będę mało gadał. Tu mamy następne. Teraz tego ciula przeskakujemy. On jest nieszkodliwy. Ja próbowałem go... Nie, on se idzie. On se idzie, ale kontaktu z nim nie może być. Nie możemy niestety się spoufalać z nim. No i nie! Nie! No i znowu muszę od nowa iść, bo ta kładka. Już bym zapomniał, już bym teraz w tą dziurę spadł. Przez was się denerwuję po prostu. Pluję, pluję w ogóle na joystick. Uff. Dobra, spokojnie Tomek. Help. Mamy kładkę. Na spokojnie. Na spokojnie idziemy. Na spokojnie, Tomuś. Już gościa nie ma. Teraz ten gołąbek obniży lot. Gdzie jest w ogóle ten gołębnik? Skąd one lecą tyle razy? Bierzemy jabłuszko. Te orzeszki omijamy. Dobra, teraz mamy wiedźmę. Ją lecimy, bierzemy ją z góry. Skacz, skacz, skacz. Bierzemy znowu tego. Zamieniamy się na... Na razie nie zamieniamy. Na razie ją obciulam z góry. Ona padnie, wyskoczy żabencja. Żabencja niech se idzie. Żaba potwór, nie? Nie do zabicia. Dobra, tutaj bierzemy sobie jabłuszko znowu i flaszeczkę. Tutaj był ten smok, tutaj był ten smok, dobra, czyli lecimy, kucamy, lecimy, kucamy, skaczemy, skaczemy, skaczemy. To musi leci, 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 bo cię trafi w dupę. Dobra, mamy to. Jezus, nie byłem tak daleko. Tam jest coś niebieskiego na ziemi. Bierzemy to. Gdzie te zielone chłopki? Idą, idą. Nie, nie, kur... Ale mamy życie jeszcze, mamy życie. Dobra, lecimy. Patrzcie, zrobiłem to speedrunem. Nie, nie kucałem. Nie kucałem. Okej. Ja bym tu poczekał. Da się ich obciulać, czy nie? Da się ich obciulać. Da się ich obciulać. Da się, da się. Tylko fireballem, fireballem, fireballem. Lecimy, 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 lecimy. One się wylęgają się oni jak ten, jak się wylęgają, jak gołąbki. Dobra, <laughs> Jezus, nie byłem tu nigdy. Nigdy tu nie byłem. Nigdy tu nie byłem. Tu jest jakiś gościu na drzewie. Da się mu obciulać? Jezus, to są jakieś te, nie? Z Władcy Pierścieni oni tam chodzą. Dobra. Tam jest ogień na dole. Tomek, nie spadnij na ogień. Przeskocz. Jezus, ja tak nie byłem daleko. Rzucamy młotem, rzucamy profilaktycznie, żeby... Boże, jak ja jestem daleko, jak ja jestem dobry, jak ja jestem świetny w tą grę.
Ptak mnie zabije. Nie, żaba, żaba, żaba. Czekajcie, czekajcie. Bo ona teraz ruszy. My się schowamy na tym ekranie. A nie, tu się nie schowamy, kurde. Nie, schowamy się, możemy. Kurwa, spaliło mnie! Ja chciałem, wiecie, ja chciałem wejść na tą górę, żeby ta żaba, w sensie pod spodem, nie? Przeszła. Uff, Tomuś, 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 uda się. Bo teraz tej żaby już nie będzie. Nie mam już żyć, nie mam żyć. On mnie złapie. Nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie, ciulu. Jest, jest, udało się. Ale jestem dobry. Dobra, ptaszki, poczekam. Ja tu chwilę poczekam. One pewnie tylko z prawej strony będą lecieć. Z tej wylęgarni. Dobra. Jezu, jak mi ciepło jest. Nie, proszę, nie wylatuj teraz, ptaszku, bo ja nie mogę. Jezus, jak ja jestem daleko. Tu się górą przejdzie. Jest miotła, na miotle leci. Kucaj, kucaj. Przeskocz, przeskocz, nie zabij mnie, błagam cię. Oh. <laughs> Tak daleko to ja nie byłem. Powiem wam, że tak daleko jeszcze nie byłem. Kurde, świetna giera, naprawdę świetna giera. Daję jej spokojnie czwóreczkę. Uff, jak to wciąga. Jestem mokrusieńki, nie? Naprawdę spróbujcie, dajcie znać, czy jest na Amidze, jak to wygląda, czy jest scrolling, czy też jest ekranowo. Bożena, montujemy. Dobra, trzymajcie się.